Cześć wszystkim. <laughs> Mamy ciekawe auto, aż naprawdę może coś z tego wyjdzie, bo... Mm. Michał, jak to stwierdziłeś, że to jest chip droższy od auta?
Jakoś tak.
Na razie szukamy, żeby otworzyć maski. Jest to Fiat Ulysse, czy jakoś tak, a tak naprawdę to pewnie będzie bliźniak Peugeota osiemset siedem, dwa tysiące piąty rok, dwa zero w dieselku, sto dziewięć koni seria. I przyznam się wam szczerze, to jest chyba po raz pierwszy tego typu samochód, yy, znaczy Fiat na rolkach. No Peugeoty mieliśmy, a tam raczej było dwa dwa z tego co pamiętam. No dwa zero nie miałem. Michał jest lekko skonfundowany, bo nie może otworzyć maski. Czy ja jestem za głupi?
Dobra jest, kurde.
Tak? A widzisz, widzisz, no, no od razu lepiej.
Mówiłem, że jesteś za głupi, no.
Tak, ja jestem za głupi, a ty też szukałeś trochę, dobra.
Szukałem, ale ja znalazłem, a ty?
No a ja nie szukałem, ja cię nagrywam. Okej.
No, no nie jest to J T D moim zdaniem. Czy to, że na klapie pisze J T D, to może pisać.
Hmm.
Pachnie psem.
Mhm. Zdecydowanie. To jest podobno już po jakichś remontach, wiesz?
O!
Mm. Znaczy to jest Peugeot w opakowaniu Fiata. Jak dla mnie.
Nie. <laughs> Znaczek Fiata przyklejony do Peugeota.
Okej.
Tak jak do twojej B M ki jest Kia Carnival przyklejony do B M W.
<laughs> To tyle w temacie. No. Auto wygląda na chrupa. Strasznego chrupa. Na auto, które przejechało już wszystkie możliwe kilometry, a klient chce... <laughs> A klient chce, żeby było bardziej ekonomiczne, bo to ma wozić ludzi i być bardziej eko, więc wyniki pewnie słabe, ale tak może się uda go usprawnić, nie wiem. Dobra, zaczynamy zaraz zabawę. Czas start. Surprise'ów ciąg dalszy.
Mocniej nie naciągam, bo zaraz go poszerzę.
Ja, uważaj na lampę. Montujemy e, e, pasy, bo daj mi lampkę. Chcieliśmy za ucho, tak jak tam normalnie robimy, nie? Ale mm, nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj jest już kawałek uszka holowniczego pękniętego, więc <laughs> ku potomnym ktoś zostawił. Więc nie ma jak wkręcać. Ale silnik wyjątkowo suchy, naprawdę. No tak jak Michał stwierdził, P S A pod maską ewidentnie. Ciekawostka. A tu pewnie sterownik siedzi. Tak, coś czuję. Oby tylko szło przez złącze i nie trzeba było się kopać z koniem. Na razie oczywiście będziemy robić pomiary serii. O, miecz świetlny, patrzcie. No, okej. To reportuj, młody padawanie.
No to
<laughs> Czekaj. <laughs> Jest okej. No, dobra. Światełka nie działają, dobra. No to będziemy w ciemnicy, no.
drobne problemy techniczne, czujnik wysokiego ciśnienia paliwa, yy, trzeci tłoczek pompy paliwa, obwód zasilania pompy paliwa, takie tam drobne.
No. Tak, jeden. Także zaczyna się bardzo dobrze, słuchajcie. Nie wiem dlaczego, ale mam przeczucie, że będzie i tak super. Weź go zapal, schamujemy i zobaczymy co dalej. Czy ten odcinek...
Coś będzie dłużej trwał. Gdzie to ma ręczne? A, masz ręczne. No to dobra. Odpalaj wentylatornię i lecimy z tematem tam.
Jeszcze tylko hamulec przyłączę, bo to nie tu napęd.
No nie, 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 nie. O, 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 jest i światło. Udało mi się. Swoją drogą, jak na dwa tysiące piąty rok, to to było naprawdę fajne, futurystyczne auto w środku. Wygląda ciekawie, no to podświetlenie to jest wow. Te zegary na środku, to też masz jakąś taką pierdółkę.
Ja mam przebieg.
Ty masz przebieg. O Jezu, nie wiem kiedy to było, ale swojego czasu Michu miał Peugeota chyba osiemset siedem, tylko tam było dwa dwa z tego co pamiętam, bo nawet mu je chipowałem. To było za czasów chyba jego początków, jak zaczął dobrze kręcić lody z YouTube'a i wiem, że wtedy właśnie kupił sobie taką osiemset siedem jako tam auto do, do wszystkiego. Nie wiem jak ją długo miał, chyba krótko, ale, ale było takie auto w jego historii. Czego szukasz?
Kontroli trakcji? Znalazłem.
Jest? O kur... Czad. Ile to ma biegów? Pięć. Na czwórce mierzymy.
Kontrola trakcji i tak działa.
Dobra, my się pobawimy z kontrolą trakcji, a wy już zobaczycie pomiar, bo to że trzeba uśpić A B S-y, czyli go kręcić i kręcić, kręcić.
Już się uśpiłem.
Już się uśpiłem? Tak, okej, dobra. Ta, utrzymaj mu tam dwa i pół tysiąca i niech się nagrzewa. A jak w diagnostyce coś nie masz jeszcze?
Próbuję parametry odpalić.
O, zobaczymy parametry, bo to jest kluczowe. O, przed chwilą oświeciłaś się. O, o, jest, jest, sukces. Mały sukces, a cieszy. Ile to ma przebiegu? trzysta dwadzieścia?
Mhm.
Nie wierzę.
Drugi raz.
Kierownica obszyta elegancko, sportowa wersja, widzisz. Tu inaczej, tu inaczej, szef taki tuningowy.
A to taki gruby szyb w ogóle z rzemienia jakiegoś.
No, tu jest na tłustości. I co teraz?
Czekam aż się nagrzeje, aż się komputer połączy w końcu. Mam diagnostykę.
Jest diagnostyka!
Trzeba było jako Peugeot to czytać.
Okej, no to mówię, że to jest Peugeot, a nie tam Fiat. No dobra, dawka wtrysku nie... Patrzyłeś na korekty, czy nie?
No, są średnie.
Bo no jest wszystko robione, nie?
No tak po minus dwa miligramy mają.
Uuu, ciśnienie paliwa sobie weźmiemy. Moment wtrysku. Tak, rzeczywiste ciśnienie do ładowania zadane. I na razie to tyle, bo te E D C piętnaście dość wolno próbkują, później nie będzie za dużo widać. Masz wszystko skalibrowane?
Tak.
No dobra. Lecimy, proszę Państwa, tym wehikułem czasu, promem kosmicznym z początku lat dwutysięcznych. Leć.
Śliski, tak?
Że ty, młody, nie boisz się pod pięć tysięcy kręcić takiego um, dziadka, o.
Dziadkowi też się należy czasem, no.
No ale ty widziałeś, że tam u góry się już nic nie dzieje, nie? On tylko...
To teraz już wiem, że mogę do czterech i pół.
Nie ma sensu. Tak, zmierz go drugi raz na cztery i pół. E, widzę, że turbina przeładowywuje, na dole jest ten ząbek. Tam zobaczcie na wykresie, ale moc trzyma. Jest sto jedenaście, to jest sto osiem według papierów. Jest ząbek z przeładowania, zresztą tutaj też widać, o słuchajcie, rzeczywiste ciśnienie do ładowania. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze, ale o, to jest to. Także tam się dzieje coś, e, no taki wiek samochodu, pewnie to wszystko, wiesz, już swoje ma za sobą, lata świetności, ale, ale nie jest źle. Jedyne, co mi się nie podoba, to z tyłu poddymia, wiesz? Dlatego przeleć go jeszcze raz, zobaczymy, czy on musi tę sadzę z wydechu, czy rzeczywiście kopci, bo jak kopci, to go tylko liźniemy i to będzie typowo ekomodzik, taki tam z nastawieniem pod ekonomię, trochę kąt wtrysku, troszkę dawka.
Jak się to pisze, to nazwę tego us...
Fiat U, Ulysse.
Ulysse. O, tak się będzie pisało.
Nie wiem, napisz jakkolwiek tam. Ulepse, o, Fiat Ulepse. Tak, tak, i lecimy szybko pomiar drugi i próbujemy odczytać drania. Powinno pójść przez O B D, przynajmniej mam taką nadzieję, bo robić to nie chce mi się. Swoją drogą, nie wiem czy wiecie, ale Fiat, akurat to nie ten silnik, ale Fiat był prekursorem w wprowadzaniu chyba e, silników typu Common Rail pod strzechy aut prywatnych. To lata dziewięćdziesiąte. Dawaj. Tak, tu jest dławienie. Tu jest to. Ogień. No. I tak nie widziałem dymu z tyłu.
Muszę się wydmuchać.
Musiał się wydmuchać. Przynajmniej nie tak jak za pierwszym razem. Ja ci mówię, że jeszcze z tego chrupa będzie nieźle.
Nie spodziewałem się.
Ja też. <laughs> Zobaczcie, kurwa. Aj, aj, aj. Ale tak sobie przypomnę lata, początek lat dwutysięcznych. To jakie miałeś tego typu auta? Takie duże, fajne, wygodne, osobowe.
Nie wiem, ja wtedy jeździłem w wózku.
A, ty wtedy jeszcze na chleb mówiłeś B, a na muchy tapty, nie?
Tak, dokładnie.
Działamy. Proszę, powiedz, że się czyta.
Już się odczytało.
Co ty mówisz?
No.
Ha. No widzisz, nie jesteś taki zły. Na jakiego wyglądasz parszywku? <laughs> Jest parszywek normalnie.
No, pasowałoby do niego.
No. No i to jest mistrzostwo świata, nie? <laughs> Ty widziałeś umiejscowienie klucza pod maską?
Tak, już też na to patrzyłem, aczkolwiek się zastanawiam, bo tutaj jest koło zapasowe?
Zaraz wyjdzie, że jesteśmy nieukami, ale na to wygląda, że jakiś tu jest popierdzielony temat. No z przodu nie może być, pewnie z tyłu, ale nie wiem.
Z przodu nawet akumulatora nie ma, także też się nad tym zastanawiam.
No może rzeczywiście, może akumulator jest z tyłu, a koło jest z przodu. Przecież to jej francuzowatość, no to wszystko możliwe. Się zagrywa się, jak to młody mówi. Czasem jest tak, że auto, które naprawdę jest strasznym chrupkiem, podaje dobrze. Ostatnio Passata mieliście, o gdzieś tutaj będzie odcinek, który naprawdę wyszedł bardzo, bardzo dobrze. No tutaj takich spektakularnych efektów yy, nawet nie wróżę. Z tego względu, że auto jest pięć lat po remoncie, bo już się dopytałem właścicielem, co tam było. Podobno robione były wtryski nowe. Mhm. A korekty po dwa miligramy lecą, więc albo one nowe były, e, albo motor sam w sobie po prostu już ma problem z równomiernością pracy i dlatego korekty wysiadają. No poddymiał na serii przy pierwszym pomiarze, więc tam na pewno tej sadzy jest sporo. Dmuchnąć też nie chcę za dużo z turbiny, no bo, no bo nie, no, ma swoje lata, przebieg i zmęczenie materiału. Generalnie to ma być tak zwany ekomod, czyli zmniejszenie zużycia paliwa, żeby parszywek mniej palił. No, podobno przy takich stu trzydziestu w trasie wychodzi koło dwunastu jedenastu litrów. Okej, gabaryt spory, ale no nie jest mało, nie? Więc zobaczymy. Liznąłem, zresztą zaraz wam pokażę w mapie, jak tylko się zagra, co tam zrobiłem na szybkości. E D C piętnaście prosty sterownik, gdzieś tutaj też, o, zaraz będzie tutorial, jak się robi, e, akurat w grupie Volkswagena, ale tu jest dosyć podobnie, wiadomo, mapy wyglądają z grubsza bliźniaczo. O, wszyscy inni tunerzy tak bardzo pokazują, są bardzo fajnie, nowe samochody, jakieś tłuste fury. A ja wam powiem szczerze, że przy tych nowych to jako my tunerzy to, jeżeli to nie jest jakiś, nie wiem, większy cooler, wydechy, jakieś fajniejsze turbiny, tak naprawdę to jest robota nudna. Bo w tych nowych wszystko jest proste. Bierzesz, wklepujesz tyle newtonometrów, taka dawka, takie doładowanie i zazwyczaj jest. Co nie? Powiedz, że tak.
Tak.
No. I tak trzeba właśnie rozmawiać z szefem. To teraz próba mikrofonu. Yes! Yes! Parszywek ożył. Dobra, ja biorę drugą kamerę, odpalamy, mierzymy, a ty go tam zagrzewaj.
Dobra.
Okej.
Delikatnie się tylko dogrzeć.
Tak, tak, tak. Niech się trochę dogrzeje w ogóle. Ora, wiem, że nie masz komunikacji, nie stresuj mnie tutaj. Masz podłączoną diagnostykę tam?
Nie.
No to podłącz, będzie łatwiej. No co nie chcesz? Teraz? Też nie chcesz? Dobrze ty tam włożył.
Chyba tak.
Młody, no ja wiem, że nie ma włosów, ciężko trafić, ale...
Wtyczka ok.
Świeci się.
Świeci się. Poczekaj, wyjdziemy z tego jeszcze. O, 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 o. Coś się dzieje. Mhm. Poczekaj, ja go ten. Jeszcze raz. Tak to czasem jest, że ta diagnostyka. Ty weź może pas zapnij, co? Bo kuźwa będzie pipać jak...
To?
O. A nie, to ręczny chyba. Temperatura już jest?
No tam względnie tak, siedemdziesiąt ma.
To i prędkość są dwie różne rzeczy.
To, ta, to tak, zdecydowanie.
Słuchajcie, ja nie wiem, jeżeli ktoś szuka jakiejś diagnostyki, to to jest dobry sprzęt. Ale kuźwa po prostu... Parametry. Silnik. Wszystko jest tak oporne czasem i wolne, że... Zrobimy tak, najpierw nie robimy pomiaru, kilka razy wciśniesz i puścisz gaz. Zobaczymy dym i zobaczymy, co się dzieje z doładowaniem.
Okej.
Żebyśmy nie lecieli pełnego pomiaru, wiesz. Jak będzie na przykład miała tendencję do przeładowywania, nie?
Mhm.
Poczekaj, coś się dzieje. Dobra, klepnij mu teraz. Tak jak idzie. Dobra. Puść. Daj bieg wyżej, żeby sobie, wiesz.
Mhm.
I klepnij. Dobra. Poczekaj. Klepnij. Dobra. No z tyłu trochę widać. Widać z tyłu.
Tak?
No akurat z tej strony mam wydech, to widzę. Jakiś odkurz. Tragedii nie ma, ale wiesz, nie powinno być. Dobra. Yy, walimy pomiar i, i zobaczymy. Ja zapisuję. Czy to coś dało, czy nie dało, czy jest sens, może zdejmę. W dół zawsze łatwiej z tą dawką. A ząbek jest nadal. O. Tu go ucięło. Dobra. Wykres wygląda jak panorama Tatr. No, to już wiem, że będzie korekta. sto trzydzieści koni, czyli dwadzieścia koni to jest ja cię mogę. Aby go tam wyrównać, to też by nie było źle. Dobra, to zróbmy jeszcze raz pomiar i, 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 i tyle. I zobaczymy, o co kama. To ty mu gazujesz?
Tak.
Kuźwa, już się przestraszyłem, że wciągnął olej, więc <laughs> z intercoolera się zaczyna rozpędzać. Bo też są takie przypadki, choroba szalonych diesli.
Nie, no tego nie.
Znaczy tu największy jest problem ze sterowaniem turbiną. Ona po prostu żyje własnym życiem, zaworek działa za wolno, geometria pewnie gdzieś się przycina i on tak sobie no się pierdzieli. Dobra, nie gadamy, jeszcze jeden pomiar. Może się rozrusza, może nie. Jak nie, no to spróbuję to zaradzić. Lecimy.
Dobra. W lusterku najpierw jest czysto, później się pojawia dym, jak się pojawia większe doładowanie. Przez chwilę jest dobrze, jak go przedmucha, później jak spadnie doładowanie znowu i tak wiesz, lata to.
Mm.
Tak samo u góry. Dobra, ja sobie popatrzę na, na logi i tyle. Część dwa na pewno nastąpi. Druga wersja się zagrywa. Prawie końcóweczka widzę. To tylko wam pokażę, co tam nagrzebałem, bo zapewne niektórzy z was są ciekawi, co tam można podłubać. O! No tak.
Niespodzianka.
Surprise.
A można już odłączyć.
Można już odłączyć? Dobra, ja tylko szybko no, pokażę, tak pycu, pycu. Bo to jest sofcik, już, już go widzieliście, a teraz tak w dużym skrócie. No dobra, standardowo czasik wtrysku liźnięty, dwa do trzech procent, żeby było miło. Limiterki, kąt wtrysku, doładowania. No i tu są mapki sterujące doładowaniem i tutaj troszkę tam pogrzebałem, żeby tak mocno nie wstawała z samego dołu, jak już się obudzi. I później też ma tendencję do przeładowywania, stąd te górki, że tutaj ją też lekko wygasimy. To nie są duże zmiany, ale może zadziałają. Co jeszcze? No tutaj też doładowanie, limiterki temperaturowe, no i mamy przepływkę wskazania. Tutaj troszkę teraz z dołu podniosłem, żeby się szybciej obudziła. Dlaczego? E, jak się szybciej obudzi, to też szybciej turbina będzie regulować. Więc nie będzie takiego, przynajmniej nie w tory, nie będzie takiego mocnego ząbka, no bo szybciej zacznie zbijać, no bo się szybciej obudzi. Hamujemy, zobaczymy. Palimy. Zawali. Sukces jest? Podłącz mnie diagnostyczka, nie? Diagnostyczku, proszę. Ale coś mi się wydaje, że kresek ładnych tutaj nie będzie, nie na tej turbinie.
Ciężko.
I tam mówię, że jest dziurka przy dolocie, nie? Taka mała.
No wydaje mi się, bo tam jest po prostu takie zapocenie, taka plamka jest jedna na, na dolnej półce.
Dobra. Nie ma co marudzić, lecimy z tematem. I tak będzie pipał, więc wybaczcie. On pipa od wszystkiego, od ręcznego. No dobra, lecimy.
Tak.
Tak. Ja patrzę na dym. Nie wyrównało to się za wiele. Prawie w ogóle. No patrz, ja jeszcze zdjąłem specjalnie u góry trochę, żeby tak nie, nie kopcił. I też poddymia. Robił pomiar numer dwa.
Drugi pomiar zawsze lepszy.
Znaczy nie, wiesz co, on po prostu ta geometria się bardziej nagrzewa i powinno być trochę lepiej. Ale zdjąłem delikatnie górę, tam dwa procent na czasie wtrysku i żeby tak nie kopcił, ale widzę w lusterku, że kopci prawie tak samo, po prostu. Ten typ tak ma.
Ty, dół się wyrównał.
Trochę jest lepiej.
Ja już widziałem, bo na dwa trzysta wskoczyła, a nie na dwa czterysta doładowanie. Więc tu już jest lepiej.
Tylko górę bardziej przycięło trochę.
Górę przycięło, bo ja na zaworku ją, wiesz, obniżyłem, żeby tak nie ładowała. Ona tutaj troszeczkę za bardzo schodzi. Ale dół się wyrównał. Dół jest ładniejszy, widzisz?
Mhm. I się nawet trochę podniósł.
Okej. No podniósł się, podniósł. Dobra. To dół zostawiamy, tylko przy tej górze popracujemy. Czyli pewnie wersja trzy, trójkę wybierz. <laughs> Zawsze leję z tego Shreka. No i patrzymy. Tak naprawdę to jest to tylko robota taka dla idei. Czy uda mi się tą turbinę mm, ugłaskać. W czasie jazdy nie do poczucia, ale no fajnie jakby wykres chociaż trochę się wyrównał. Dół się udało, czyli ten taki istotny parametr. Tam było przeładowanie nawet srogie na serii, po chipie jest o dziwo mniejsze, albo po prostu geometria się rozruszała, bo już tych pomiarów jest trochę. Leć.
Dobra.
Trochę górę lepiej trzyma, ale nadal jest ten dołek.
Jedna strona się wyrównała.
No. Dobra, zrobimy jeszcze jeden pomiar, raczej tak wypuścimy klienta. Trudno, nie zawsze musicie mieć piękne wykresy. Miejcie świadomość, że to auto ma no, osiemnaście lat? Nie, dziewiętnaście już prawie.
A to nie jest dobry.
Piąty, dwa tysiące piąty.
Piąta, a no to nawet.
No, ważne, że ten obszar, który najbardziej klienta interesował, się w miarę wyrównał i podniósł, bo to chodzi, żeby to była bardziej ekonomiczniejsza i taka pod eko moda modyfikacja, czyli równiej moment, szybciej, żeby turbina wstawała i tak dalej. A pokaż mi mocowo, czy coś się poprawiło? sto dwadzieścia osiem, dobra, może być, konie teraz nie są istotne. Jeszcze jeden pomiar weryfikacyjny i chociaż trochę ta góra się poprawiła. Nie dużo, bo nie dużo, ale zawsze. Dlaczego oświetlenie znikło? O. <laughs>
Nie wiem, najlepsze jest to, że miałem cały czas wyłączone światło, więc nieistotny szczegół.
Nieistotne.
Ale mnie to wkurwia na tym wykresie, no. Bardzo, bardzo. Nie lubię.
To tak do trzech tysięcy trzeba jeździć po prostu.
To jest prawie nic, no ale...
Ale sto trzydzieści jest.
Jest sto trzydzieści? Dobra, to tak zostawiamy. Jak jest sto trzydzieści, to tak zostawiamy. Idziemy pod wykres. Koniec tej nierównej walki. W dużym skrócie. sto trzydzieści koni, e, ostateczna wersja. Tu był chyba mod, jak patrzę, drugi, tak, to widzicie, później turbo wstawało, tutaj też miało takiego ząbka. No generalnie ten obszar mnie najbardziej interesował, bo w kwestii ekomoda jeździmy tu między tysiąc osiemset a trzy tysiące, tak? To co jest tu, to już raczej się tego nie używa. No, mogło być równiej, no te zejście mi się nie podoba, ale w tym miejscu nie wiem dlaczego siada o pięćdziesiąt osiemdziesiąt milibarów doładowanie i nawet sterowanie zaworkiem nic nie daje, mimo że na dole udało mi się tą turbinę bardziej wyrównać, bo rzeczywiście pierwsze pomiary były bardzo duży ząbek, zresztą zobaczcie na serii jaki był ząbek, jaki jest tutaj, no. Bywa czasem i tak. Parszywek to parszywek i tak wyszedł w miarę nieźle. Oby jeździł jak najdłużej, a ponieważ podobno w jedną stronę ma tysiąc czterysta gnać. <laughs> No cóż, krzyżyk na drogę i trzymamy kciuki. Paradoksalnie te stare auta, jak są w miarę zadbane, owszem, może te wykresy nie są takie piękne, może z tego wydechu nie leci takie górskie powietrze, ale jeżdżą. Do zobaczyska, cześć.